Witam Was serdecznie w trzynastym dniu kalendarza adwentowego Escento i konkurs cały czas obowiązuje na najlepszą historię związaną z perfumami. Szczegóły macie w opisie. I co? Ja losuję jeden z dwudziestu czterech moich ulubionych zapachów dostępnych na Escento, a w międzyczasie możecie sobie zerknąć na nowe pozycje w sklepie, które już są dostępne, które możecie kupować. I to jest firma Arabiyat Prestige. Kolejno mamy Uhuda, Safę i Marwę. Jeżeli ktoś lubi perfumy w klimatach Eclaira, to prawdopodobnie spodoba mu się Uhud. Jeżeli ktoś lubi różane perfumy w stylu Deliny od Parfums de Marly, prawdopodobnie spodoba mu się Safa. I jeżeli ktoś lubi klimaty Imagination, to Marwa uchodzi, przynajmniej na TikToku chyba, za najlepszą inspirację. Według mnie nie najlepszą, na pewno jedną z najlepszych, ale nadal są to bardzo dobre perfumy o bardzo dobrej jakości. Nie przedłużając, losuję trąbki. Armaf Odyssey Mandarin Sky. Armaf Odyssey Mandarin Sky nie jest zaskoczeniem. Tym razem operator nie zrobił uuu, tylko zrobił tak, bo operator jest posiadaczem tych perfum w swojej prywatnej kolekcji i też je lubi, i ja je też lubię i uważam, że zasługują. To jest Jean-Paul Gaultier Scandal, klasyczny, zrobiony po armafowemu, bardzo dobrze zrobiony. Perfumy uniwersalne, o których też materiał na naszym kanale znajdziecie. Na dzisiaj tyle, widzimy się jutro. Do zobaczyska, cześć.